O tak, nigdy nie można mieć za dużo makaronu. Zanim jednak go zjemy, musimy wyciągnąć karty. Zobaczmy, kto ma największe tempo. Jestem szybka. W sumie to się nawet cieszę. Nie chcę być ślimakiem. Średnia prędkość jest idealna. Chyba ja zacznę. Jak to apetycznie wygląda. Pyszności. Dopiero niedawno nauczyłam się jeść pałeczkami, no i akurat się przydało. Betty, chyba wyrosły ci wąsy. Oj, rzeczywiście, to najsmaczniejsze wąsy na świecie. Emma, twoja kolej na jedzenie makaronu. Okej, muszę to zrobić naprawdę szybko. Wymyśliłam fajny sposób. Patrzcie! No muszę to opatentować. No rewelacja. Betty, no co tak patrzysz? Już prawie skończyłam. Gotowe? Gdzie jest twój makaron? Nie wiem. Zostałam oszukana. Nikt cię nie oszukał. Jesz powoli, dlatego masz najdłuższy makaron. Na pewno będziesz się nim zajadać przez długi czas. No nieprędko ją zobaczymy. Zgadzam się. Kiedy to się skończy, no? Mam nadzieję, że już jestem u celu. Co tak śmierdzi? O, banan! Fu, to wcale nie jest banan. Makaron zaprowadził mnie do kosza na śmieci. A! Najwyższy czas na soczyste i słodkie arbuzy. Bierzcie kartki. Średnia prędkość dla mnie w porządku. A ja mogę rozciągnąć tę przyjemność. Dobrze się składa, nie miałam ochoty na szybkie jedzenie. Nie wiedziałam, że krojenie arbuza jest takie trudne. Ale udało mi się. Nadszedł czas na degustację. Brawo, brawo! O tak, jest naprawdę pyszny. Taki słodki. Na co czekacie, dziewczyny? No właśnie, na co czekamy? Widzisz, można było go otworzyć znacznie szybciej. A żeby jeść go dłużej, użyję łyżki. W ten sposób będzie smakować jeszcze lepiej. O tak, rewelacja. A mnie przyda się nóż.
Właśnie wymyśliłam świetny sposób na jak najszybsze zjedzenie arbuza. A raczej wypicie go. Będę potrzebowała blendera, żeby zrealizować swój pomysł. Prawie gotowe. To troszkę dziwne, ale mam nadzieję, że to zadziała. Nie mam co do tego wątpliwości. A teraz do dużego arbuza potrzebna będzie równie duża szklanka. Jaki ciężki! No i gotowe. Teraz mam mnóstwo pysznego, świeżo wyciśniętego soku z arbuza. Dziewczyny, mówiłam wam, że to świetny pomysł. To jest bardzo pyszne. To widać. Uwielbiam lody czekoladowe. Dziewczyny, wyciągnijmy karty jak najszybciej. Jestem taka głodna. Kurczę, będę musiała szybko zjeść lody. A ja mam średnią prędkość. A ja jestem powolna. Ja pierwsza. Spójrzcie, jakie to pyszne. Tyle w nim orzechów i czekolady. Wspaniale. Betty, przestań się na mnie tak gapić, zjadaj swoje lody. Z chęcią. Chyba wykorzystam swój sprawdzony sposób i zamienię lody w koktajl. Jeśli lody będą płynne, to dam radę je zlizać z talerza. Rozcinamy opakowanie i wyciskamy zawartość na talerz. Myślę, że wygląda bardzo apetycznie. No nie wiem, mam troszkę inne zdanie. Nieważne. Mimo wszystko i tak jest pyszne. Twój nos też jest głodny. Co ty zrobiłaś? Chociaż przyda mu się trochę czekolady. Dobra, teraz moja kolej na jedzenie. Mam nadzieję, że jak zjem wszystko naraz, to nie zamarznę. No to zaczynam. O nie, jest tak zimno! Emma, co się z tobą dzieje? Betty, spójrz, coś się stało z naszą Emmą. To dziwne, nigdy wcześniej tak nie wyglądała. Ups. Mam nadzieję, że będzie z nią wszystko w porządku. Dziewczyny, tym razem czekają na nas ogromne torty.
Wow! Wyglądają przepięknie. Sprawdźmy. Hurra! Cieszę się, że mogę go szybko zjeść. A ja właśnie chciałam jeść powoli, też się cieszę. A ja mam złoty środek idealnie. Dziewczyny, chcę być pierwsza. Nie mam się po co spieszyć, więc mogę jeść w spokoju i bardzo ostrożnie. Oczywiście z pomocą widelca i noża. No co za pyszności! Smakuje rewelacyjnie. Nie mogę już dłużej czekać, mam ochotę zjeść całe ciasto naraz. Komu potrzebne są jakieś sztućce, gdy ma się usta? O tak, to było bardzo szybkie i bardzo smaczne. Palce lizać. Bella, tylko ty zostałaś. Ja też zjadłam swoje ciasto. Pozostało mi tylko wytrzeć usta. Okej. Bella, no naprawdę nadszedł czas, abyś zajęła się swoim tortem. A ja chcę poczuć smak każdego cukierka. Pyszności. Słuchaj, Betty, może my też spróbujemy jej cukierków, co? I ciasta też. Bella i tak się nie spieszy. Co? Gdzie jest mój tort? Betty, czy to ty? Emma! Jak mogłyście? Nie mam teraz nic do jedzenia. Zostały mi tylko okruchy. No co za żarłoki. Jest tu ktoś? Trochę się boję. To nowe buty. Niepotrzebnie się obawiałem. Zupełnie nie są w moim stylu. Myślę, że mój but jest prawdziwy, a twój jest ciastem. I dokładnie tak jest, co za szczęście. No naprawdę masz się z czego cieszyć, wielkie mi rzeczy. Ten słodki but jest o wiele fajniejszy. Ma tak dużo kremu. Ale super. To naprawdę jest całe ciasto. Oczywiście. I ma boski smak. Nie dotykaj. Och, zostało mi trochę kremu.
Aha.
Czas rozprawić się z tobą ostatecznie i bezpowrotnie.
Co to jest? Skarpetka? To obrzydliwe. Smacznego, Betty. Nie chcę więcej. Spójrz, to najmodniejsze adidasy na świecie. Muszę się teraz pozbyć starych. Czas je przymierzyć. O nie, zaraz upadnę. Nic mi nie jest. Ojej, moja noga, chyba ją złamałem. Jak ty czasem dramatyzujesz. Wow, to różowa szczotka do włosów. Nie wiem, czym się tak jarasz. Tym, że za chwilę zjem kolejny słodki smakołyk. I nie myliłam się. To niesprawiedliwe. To ja potrzebuję słodkiej szczotki. Wow, masz nowy imidż. Długie włosy? Skąd one się wzięły? Ta szczotka doprowadzi mnie do szału. Niezłe loki.
Wow.
Mogę też sobie takie zrobić? Proszę.
Please. Okay.
Dobra, trzymaj. A ja się poczęstuję twoim ciastem. I co? Wychodzi mi coś? O nie, szczotka zaplątała się we włosach. Daj ci pomogę. Udało się! Tylko nie to! Teraz jestem łysa! Przecież sama chciałaś zmienić imidż. Dowiedzmy się wreszcie, co tym razem dostaliśmy. To naczosy! Musimy tylko sprawdzić, które z nich są prawdziwe. Hurra, mam ciasto! I co z tego? Nie mam nic przeciwko nachosom. A mam ich naprawdę dużo, jak super! To prawdziwy deszcz chipsów. Poczęstuj się, a ja spróbuję twojego torta. Oddaj go natychmiast. Nie ma mowy. No to uważaj. O nie, co to jest? Celne trafienie. Kontynuuję. O nie, chyba jestem w pułapce. Pomocy! Mam cię. Muszę odzyskać swoje ciasto. No daj mi chociaż kawałek, proszę. Za późno, już wszystko zjadłem. Życzę miłego pobytu.
Ten burger to jak wygrana na loterii. Zgadzam się, mamy niesamowite szczęście. Dobrze, że zabrałem ze sobą sos serowy. Powinno być pyszne. Palce lizać. Betty, to jakiś odlot. Najadłem się.
Wow. Mmm. Oh yeah.
Nie spiesz się tak. Mam coś dla ciebie. 3, 2, 1. Voila. A gdzie się podział mój słodki burger? Widzę, że nie bardzo lubisz moje sztuczki, a ja je uwielbiam. To teraz moje ciasto. Zrobiłeś to celowo. Zaraz cię załatwię. Przestań, Betty. Już więcej tego nie zrobię. Cieszę się, że w końcu zrozumiałeś. W końcu słodki burger jest u swojej właścicielki. Wow, to czekoladowy tort. Mam dziś prawdziwe szczęście. Ciekawe, co tam jest w środku? Sprawdźmy. To iPhone! Tak. Co to za dźwięk? To budzik. Nie tego się spodziewałem. To oznacza tylko jedno. Ty masz prawdziwego iPhone'a, a ja mam słodkiego. Znowu. To niesprawiedliwe. Odpuść już i patrz, jak ja jem. Ups, coś mi dzwoni w głowie. Wygląda na to, że połknęłaś budzik.
Oh.
Dzięki za pomoc. No to kontynuuję. Ała, to boli. No to po co zjadłaś guzik z Angry Birds?
What?
Przecież chcę je wszystkie spróbować. O nie, to duch!
Jakie pyszne to ciasto. Chcę jeszcze jeden kawałek. Nie wiedziałam, że Ted jada poduszki. No oddaj ją. To moje ciasto, nie dotykaj. Pilnie potrzebuję budzika. Głowa mi zaraz pęknie. Przepraszam, musiałam cię jakoś obudzić. Ciekawe, co będziemy musiały gotować. Chcę frytki. Frytki? Łatwizna. Frytki. Nie szkodzi, dam radę. Frytki. Prościzna. No to zaczynam. Ojej. No dalej. Wyłaź ty głupi ziemniaku. No dalej. Aj. To boli. Jeszcze raz to zrobisz, to będzie bolało ciebie bardziej. To babcia. Tak, tak, to ona. Co? Jesteś moim słodziaczkiem. Teraz wszystko szybko pokroimy. O tak. Położę wszystko do naczynia do zapiekania. I poleję olejem. Nie wolno zapomnieć o przyprawach. Dodamy ich nieco więcej. Nie, już wystarczy. Teraz muszę ją tylko zanieść do zapieczenia. Tylko prawdziwy profesjonalista wie, jak poradzić sobie z ziemniakami. Proszę o uwagę. Idealne plasterki gotowe. Jakie piękne i równiutkie. Nabijamy je na szpikulec i dodajemy przyprawy. Co za wspaniały zapach. I całość wrzucamy do smażenia. No, już prawie gotowe. Fajnie mi to wyszło. Pachnie rewelacyjnie. Będę smażyć swoje ziemniaki w tosterze. Szybko i sprawnie. A teraz pozostało tylko czekać. I... Świetnie! Wygląda idealnie. Moje ziemniaczki gotowe. Oto i ja wróciłam. A teraz kładziemy wszystkie ziemniaki na talerzu.
Ale to apetycznie wygląda. Całość posypujemy zieleniną. I można podawać. Pachnie cudownie. Bez szału. Ja tu mam prawdziwe arcydzieło. No i na zakończenie sos. Jess, wybieraj. Wow, jak dużo ziemniaków. Zacznijmy od tego. Jakiś dziwny kształt. Zmierzmy to. Chyba w porządku. Mogę jeść. Wow, to jest pyszne.
Yeah.
A teraz spróbuję tych w środku. Bardzo dobre. Zjem jeszcze trochę. No rewelka. Co mamy dalej? Wow, to wygląda pięknie. Jakie złociste. Nawet są sosy. Spróbuję obydwa. Ojej, to jest przepyszne. Bardzo mi się to podoba. Wybieram te ziemniaczki. Moje danie wygrywa. Wiedziałam, że tak będzie. Możecie mi zazdrościć, nieudacznicy. A teraz mam ochotę na jajka.
Okay.
Dobra. To proste. O nie, nie! Rozbiło się. Okej, teraz szybko wyciągnę wszystkie skorupki. Aj, jak gorąco!
Ew.
Dobra, w porządku. Ogarnęłam to. Teraz dodam troszkę soli. O nie, co za pech! Jaka masakra, głupia sól. Ach, teraz się pali! Przykryjmy to. Tak będzie lepiej. Kate, trzeba wszystko robić spokojnie. Patrz, roztrzepujemy jajko, dodajemy mleka i całość mieszamy. Oj, co się stało z moją ręką? Co z nią? Babciu, pomogę ci. Aj! Co, już nie można pożartować? Dodam soli i wylewam wszystko na patelnię. Potrzymaj to, kochanie. A teraz trzeba... O, zobacz, co robi nasza sławna szefowa kuchni. Najpierw dodajemy wody. Potrzebna będzie też folia. Rozbijamy do niej jajko.
Zamykamy i zanurzamy we wrzącej wodzie. Za chwilę wyjdzie nam coś fajnego. O, już czas wyciągać jajko. Gotowe. Wykładamy je na talerz i posypujemy solą. Wspaniale. Śniadanko gotowe. A ja swoje danie posypię ziołami i dorzucę kilka pomidorków. Wygląda super smacznie, babciu. A co tobie wyszło, dziecinko? U mnie? Kurczę. Zupełnie zapomniałam. To okropne. Nie powinnaś zbliżać się do kuchenki, młoda damo. Jesteśmy gotowe. No to zobaczmy, co my tu mamy. Co to jest? Coś dziwnego. Nie mam zamiaru tego próbować. A to wygląda dobrze. Sprawdźmy to. Rozpadło się. Ojej, to coś paskudnego. Nie ma mowy. To nie dla mnie. Okej. A co tu jest? Wygląda apetycznie. I pachnie naprawdę pięknie. O tak, to jest pyszne. Wybieram to. Wygrałam? Naprawdę? Wygrałam! Ojej, coś mi strzeliło w plecach. Wszystko w porządku. Teraz chcę koktajl mleczny. No dobra. Co może być prostszego niż mleczny koktajl? Okropna szklanka. Wezmę inną. To odpowiedni rozmiar. Przydadzą mi się misie Haribo. Nie można się bez nich obejść. Nasypiemy ich troszkę do środka i dodamy nasze ulubione chipsy. No i Coca-Colę. Super. Sama chciałabym tego spróbować.
Wow.
Czas to wszystko wymieszać. Ekstra. Wlewamy mleko. Bierzemy czekoladę. Och, jaka apetyczna. Dodajemy czekoladę do mleka i ciągle mieszamy. Próbujemy. To, co trzeba. Wlewamy do kubka.
Hooray!
Dorzucamy kilka pianek marshmallow. Wiem, że moja wnuczka to lubi. A na koniec dodajemy ładną słomkę do dekoracji. Zobacz, jak pięknie mi to wyszło. Jak dla mnie nie bardzo. Okej, polejemy szklankę sosem czekoladowym. A teraz lody.
Wow.
Wylewam tu też słodką nutellę i pyszne mleczko. Zamykamy to wszystko i mieszamy. Gotowe. Teraz wlewamy do szklanki to, co nam wyszło. Dekorujemy waniliową pianką. No i oczywiście Oreo. Posypię jeszcze całość czekoladowymi wiórkami i dodam czekoladowe kulki. Idealnie. Wow. Chciałabym tego spróbować. Jesteśmy gotowe. Ojej, mnóstwo smakołyków. Tu jest coś dziwnego. Ble. Nie mogę na to patrzeć. O, a tu mamy coś słodkiego. Jakie pyszne pianki marshmallow. Odlot! Ten napój jest pyszny. Ojej, a to też wygląda niesamowicie. Spróbuję. O tak, smakuje rewelacyjnie. To przecież Oreo! Pyszota. Wygrywa ten koktajl mleczny. Pyszności. Tak, tak, wiedziałam. Kurczę, co za porażka. A tak bardzo się starała.